To był finał, czyli bardzo, bardzo trudne zawody z nazwiskami już takimi większymi, to myślę, że możemy być z nich zadowoleni.
Jechaliście w trójkę, robiliście ZZ-ki, ale to tak naprawdę dwa wyścigi oddaje się w cudzysłowie walkowerem. Jest szansa, że Kacper Grzelak wróci na pozostałe finały?
No tak byśmy chcieli. Ma kontuzję kolana, co prawda to nie jest jakaś ciężka kontuzja, ale bolesna na tyle, że dzisiaj, wczoraj próbowaliśmy jechać na treningu, nie daliśmy rady, znaczy nie daliśmy, Kacper nie dał rady, więc pojechaliśmy dzisiaj zetką. Zwolnienie ma do piątku bodajże, także jeśli z nogą będzie wszystko w porządku, to od poniedziałku powinien do nas dołączyć.
Jakub Krawczyk teraz tak na tych nowych silnikach, czy po remoncie od Fleminga Graversena, niesamowite starty. On sam mówi, że to po prostu ten motocykl jedzie.
To nie jest tak, że motocykl jedzie, to po prostu on przegrywał starty, a teraz nie przeszkadza motocyklowi aż tak mocno, jak to się zdarzało do tej pory. Na pewno jeszcze startowcem nie jest, ale fajnie, że nie przegrywa tych startów tak zdecydowanie. Większość się zabiera, dzisiaj ze 3 starty wygrał, także tutaj na pewno postęp jest.
I też chyba głowa mu się odblokowała, bo tak naprawdę widzi, że można wygrywać z tymi nawet najlepszymi w Polsce.
To zawsze jest tak, jak dobry mecz buduje chłopaka i jeśli wygra z seniorem jednym, drugim, trzecim, to gdzieś tej pewności siebie dochodzi. Tak samo jest w drugą stronę. Jedne czy drugie nieudane zawody, kontuzja i tej pewności brakuje. Także no, tym bardziej juniorów, bo u seniorów to już jest troszeczkę stabilności więcej. I trzeba się do tego przyzwyczaić, że te wahania formy na pewno będą.
Łotysze tak naprawdę w tym pierwszym finale zawiedli. Oni wydawało się, że są jednym z kandydatów do medali, pojechali słabiej. Jest szansa tak naprawdę na ten pierwszy w historii ostrowskiego żużla medal drużynowych Mistrzostw Polski Juniorów.
Znaczy to medali jeszcze bym nie rozdawał, tak samo jak awansu do Ekstraligi. To jest pierwsze zawody, do medalu jest bardzo daleko. Pewnie, że będziemy walczyli i będziemy się starali, a mam nadzieję, że się uda, ale mówię, to jest sport i te trzy drużyny, nasi przeciwnicy są bardzo mocni, więc nie będzie łatwo.
W środę jeszcze finał młodzieżowych indywidualnych Mistrzostw Polski, też z udziałem dwóch twoich wychowanków. Tam też pewnie pojadą na luzie spróbować powalczyć, faworytami nie są.
Nie, nie jesteśmy faworytami. Sam awans, myślę, do tej dwójki na pewno jest dużym sukcesem. Z Kacprem ja byłem na półfinale w Opolu, niedużo brakło. I tutaj Sebastian po upadku nie awansował, także jakbyśmy mieli troszkę szczęścia, to całą czwórką byśmy się zameldowali w finale. No ale szkoda, jedziemy Kuba Poczta i Kuba Krawczyk. Mówię, nie ma ciśnienia, zobaczymy, co się uda wyjechać.